Dzień dobry. Ja jestem Jan Claiho, gramy sobie w Arama na serwerze EUW. I będziemy sobie grać Heimerdingerem. Mamy tanka, tą Sejuani. Mamy adekery, Ashe. Mamy zabójcę Shaco, który coś tam powinien zrobić. Mamy supporta Lux. Ja będę tutaj uzupełniał to wszystko. No i zobaczymy, jak to nam pójdzie. Dobra. No. Dobra. Oho. Coś mi się wydaje, że kurde dźwięki trzeba poprawić. Tak, zdecydowanie trzeba poprawić dźwięki.
Kiedyś byliśmy ludźmi. Do chwili, gdy przybyli obserwatorzy.
Witaj w Howling Abyss.
Zmienili nas. Staliśmy się bronią. Zrodzonymi z lodu.
Pierwsza krew. Pojawiły się stwory.
Coś takiego.
Sojusznik pokonany.
Oj, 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 oj. Już nas tak obili.
Zostałeś pokonany.
Budki.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Przeciwnik pokonany. Zostałeś pokonany.
No to jest... Nie po...
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Dobra.
Sojusznik pokonany. Koniec serii. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
All of you report. O, co ta Sejuani, kurde, tutaj.
Przeciwnik pokonany.
Ten...
Sojusznik pokonany.
Dziwny. Mamy ulta.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ja w końcu ten... Kurde!
Przeciwnik pokonany.
Kilka razy próbowałem tego ulta postawić.
Koniec serii.
No.
Sojusznik pokonany.
Źle to wygląda, przede wszystkim dlatego, że moi sojusznicy się tam, kurde, dają zabijać. Ja też w sumie, no ale ja jestem Heimerdingerem, no co ja mam mogę zrobić?
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
1-3-1, ale przynajmniej coś tam robię. To nie jest problem, kurde.
Zostałeś pokonany.
O, no widzicie. No to jest problem taki, że oni, kurde, myślą. I po prostu nasi dają się łapać bardzo. O, widzicie?
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
On ta LeBlanc sobie weszła jak po swoje.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Wróg sieje spustoszenie.
O, widzicie? Ledwo się pojawiłem i już nie żyję.
Trzy trupy w drużynie przeciwnej. Unicestwienie.
No to jest...
Wróg sieje spustoszenie.
To się zapowiada na ten, to się zapowiada na ten, na kurde...
Wróg sieje Zniszczone. Koniec serii. Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Mała rzecz, a cieszy.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
To był klon chyba, tak? Nie, to nie był klon.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Trzeba zrobić wszystko, żeby tutaj... O, no Brand. Brand, tak? A jak? Brand im bardzo pomaga. Jego tutaj ciężko coś zrobić.
Koniec serii.
O! Ile Brand, ile Blank?
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Chociaż? Tak, LeBlanca ma 11 killi, Brand ma 15 asyst i 5 killi, no.
Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Oni bardzo dobrze wykorzystują tych Branda i LeBlanca.
Quadra kill w drużynie przeciwnej.
My tutaj po prostu nie mamy za bardzo jak zrobić, bo nasza...
Unicestwienie. Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik pokonany.
Nie za bardzo możemy jakoś odpowiedzieć na to. Jest problem.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Koniec serii. Koniec serii.
Zawsze stawiam kropkę nad i. Mała rzecz, a cieszy. 42. Dlaczego ten numer wciąż chodzi mi po głowie?
Koniec serii. Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
No źle to wygląda.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Źle to wygląda, oni są kurde bardzo.
Sojusznik pokonany.
Chociaż ja mam taki sam poziom jak oni. Więc nie jest jeszcze bardzo tragicznie, ale jest źle. Jest źle, oni mają przewagę. Nie możemy. O, no widzicie?
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
LeBlanc. Ona już jest na tyle mocna, że może mnie po prostu one-shotować i ja nic z tym nie mogę zrobić, tak? Polilandy tu trzeba będzie zrobić Banshee, tak?
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik dominuje.
No, muszę to zrobić.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
Opóźni mi się Banshee, ale ja na to nic nie poradzę, bo nic mi to nie da.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Zdecydowanie za mało zmiennych.
No przynajmniej nie ma kurde poddawania się.
Przeciwnik jest boski.
No tą LeBlankę kosztowało trochę PHP ten atak na mnie, na szczęście. Nie jest tak, że ona może sobie tak wchodzić i mieć to gdzieś.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany.
Teraz powinienem być trochę bardziej odporny, tak?
Sojusznik pokonany.
No. Będę trochę bardziej odporny, tak minimalnie. Ona mnie już aż tak łatwo nie będzie mogła zone-shotować.
Mała rzecz, a cieszy.
Kurde, oni moje wieżyczki już teraz one-shotują.
Koniec serii.
Tak teraz myślę, że chyba zostawiłem wąsko kalkulator na gazie.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
No co ta Sejuani robi, przepraszam.
Przeciwnik pokonany.
No i nie, już nie żyje.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Szybciej, szybciej, mam jeszcze masę roboty.
No i nie mam wieżyczek, bo oni je wszystkie poniszczyli. MFK zużyła ulta.
Sojusznik pokonany.
O jasny gwint, ja nic nie mogę zrobić, bo wszędzie ten Brand jest. On ma straszny zasięg. O, widzicie, już nie ma mojej wieżyczki.
Sojusznik pokonany.
No na szczęście moja wieżyczka z ulta tego Branda bije.
Zostałeś pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Ale kurde, co on ma, że on jest taki odporny? A, bo on ma Archanioła, tak. I to automatycznie oznacza, że on jest nieśmiertelny, bo Archanioła złożył.
Zniszczono twoją wieżę.
Ech.
Koniec serii. Sojusznik pokonany.
No dobra. Co zrobisz?
Koniec serii. Sojusznik pokonany. Zostałeś pokonany.
Kurde, nawet nikogo nie się... Ten Brand jest dobry.
Zniszczono twój inhibitor.
No a ta Lux zamiast atakować Branda, to ona się, kurde, z kim innym bije, no.
Koniec serii.
Chociaż udało jej się Branda zabić, ale tak bardziej przypadkiem niż rzeczywistością.
Koniec serii. Sojusznik pokonany.
No bo bez Branda to oni tu nie za bardzo będą mogli coś zrobić, bo on im zapewnia podejście, tak? On ma taki damage, że oni mogą sobie spokojnie ten, ale przynajmniej udaje nam się przedłużać luz. No bo to jest luz. My nie za bardzo ja...
Sojusznik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Kurde, nie dałem rady rozstawić wieżyczki.
Przeciwnik pokonany.
Oni mnie zabili. No i widzicie, no tak to wygląda. 800. Zastanawiam się, czy ja to dobrze zacząłem, no ale tak kazali zrobić. No ale 15 minut odcinka już jest, więc nie jest źle. Zapowiadało się, że troszeczkę ten...
Sojusznik pokonany.
Damy radę rozłożyć wieżyczkę.
Przeciwnik pokonany.
Nie ma chyba za bardzo...
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Koniec serii.
Im została tylko dwie osoby na ten moment.
Przeciwnik pokonany.
Nie mogą tutaj, kurde.
No tutaj nie ma kurde komu walczyć z nimi na razie.
Koniec serii.
No dobra. O, tam jest zadyma.
Sojusznik pokonany. Koniec serii. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
No ja jestem jedynym, który przeżył i ja tutaj za bardzo nie mogę.
Zostałeś pokonany.
O, no LeBlanka. To jest gość, który umie LeBlanką walczyć, tak? Więc ja tutaj przeciwko niemu nic nie zrobię.
Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik pokonany.
No nie, przy takiej przewadze, no ta LeBlanka ma 16 level, przepraszam. Ale nie, niby jakoś potężnej przewagi leveli nie mają nad nami.
Seryjny zabójca.
Nie jest, nie wygląda to tragicznie niby, ale w praktyce to jest niespecjalnie.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
3, 12, 8, no super, tak? Niesamowite statystyki.
Przeciwnik pokonany.
O, no widzicie, ja tutaj dostaję i ginę totalnie przypadkiem, tak?
Koniec serii. Zostałeś pokonany.
Podejdę i ten, jakiś przypadkowy, wybuch Branda mnie zabija, no.
Sojusznik pokonany.
<laughs> To jest jasny gwint.
Sojusznik pokonany.
O, ktoś na czacie się zorientował, kurde, że Brand nas zabija. No niesamowite, tak? Jasny gwint. Dopiero się zorientował, że Brand nas zabija.
Zniszczono twój inhibitor.
Wow. No, wiesz, rychło w czas.
Zniszczono twoją wieżę.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
No dobra.
Trzy trupy w drużynie przeciwnej. Koniec serii.
No to będzie przegrana, no ale...
Unicestwienie.
Ale ta gra, O!
Porażka.
Brand! Oczywiście, kurde. Widzieliście to? No nie widzieliście. S napisał na czacie Brand. Co za uj, że tak powiem. Jasny gwint. I teraz, kurde, co by tutaj... Ja naprawdę nie wiem, kogo ja mam tutaj ten... No niech będzie ta Lux już. No przynajmniej nie miałem najwięcej tych, nie miałem najwięcej deadów. Ta Lux była dobra, ona tylko 9 śmierci miała. A to jest Lux. Ona łatwo pada, tak? I teraz zobaczymy sobie wykresy. No Shaco zrobił mniej damage'a ode mnie. A to jest dziwne, bo Shaco jest zabójca. Jakim cudem on mniej damage'a niż ja zrobił? Ale zobaczcie, no dosłownie, kurde, każdy w przeciwnym teamie zrobił więcej niż damage niż ja. <laughs> No tak jest, tak. No czasem się takie gierki zdarzają. Nic się ten... Przynajmniej rerolla nie musiałem na tą grę zużywać. Więc co zrobisz? Ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeśli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek, skomentujcie na dole. Wiecie, ja mam takie podejście, że nawet jeżeli wiecie, że przegracie, no to to, że walczycie i że przeciągacie tą grę, że przeciągacie ten mecz, nie pozwalacie przeciwnikowi łatwo wygrać, a chyba się zgodzicie, że przeciwnicy tutaj no nie wygrali łatwo. Ta gra jednak miała prawie 20 minut. To samo w sobie się liczy. Tak? Możecie się ze mną nie zgodzić, ale takie ja mam podejście, dlatego nigdy nie zgadzam się na surrendera. Tylko nie, kurde, walczymy do końca, przegramy to przegramy, ale walczymy do końca i tak? Do ostatniej sekundy. Nie ma poddawania się. W każdym razie ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych meczach League of Legends.